Przed nami kolejna edycja Tańca z Gwiazdami, e, taka jubileuszowa nieco.
Okrąglutka.
Okrąglutka.
Mhm.
No właśnie, czy jeszcze uczestnicy zaskoczyć czymś mogą? To jest dwudziesta edycja, jeśli dobrze liczę.
Wiesz co, dopóki będą nowe gwiazdy, to będą nas zawsze zaskakiwać. Oczywiście oczekujemy, myślę, wszystkiego. Ja bym tak chciała naprawdę, żebyśmy się śmiali do łez, żebyśmy płakali do prawdziwych łez, żebyśmy byli wściekli na kogoś. Czyli bym chciała zobaczyć w dwudziestej edycji duże skrajności. Proszę, nie chcę mieć takich grzecznych gwiazd, które tak powiedzą tak, tak. Nie, właśnie bym chciała, wiesz, tak żeby tam, no tam jest kilka takich wariatów, więc może coś będzie z tego.
No właśnie, który uczestnik czy uczestniczka z gwiazd tak najbardziej, nie wiem, jakieś może skrajne emocje wzbudza u pani?
Wiesz co, nie mam skrajnych, ja w ogóle, jakbyś teraz mnie się przepytał, kto tańczy, to wymienię ci cztery nazwiska, jest, a jutro jest program. Naprawdę, słuchaj, strasznie się staram e, nie interesować e, jakby poszczególnymi osobami, gwiazdami. E, ja ich poznaję tanecznie i mnie to najbardziej interesuje. Nie chcę się sugerować, że wiesz, jak ktoś jest aktorem, ja go lubię w jakimś filmie, to on będzie miał plusa. No nie, wiadomo, że znam no kilka osób, ale rzeczywiście jak najdalej, jak najdalej od ich C V tak zwanego.
Najwięcej chyba kontrowersji na razie wzbudza między innymi, myślę, że dwie osoby. Pierwsza to myślę, że Dominika Gwit, która już została okrzyknięta nieco następczynią Eli Romanowskiej, troszkę ze względu na swoją figurę, no ale też aktorka. Czy myśli pani, że ona się odnajdzie na parkiecie, chociażby tak jak Ela?
Wiesz co, jest coś takiego, że nieraz ja to powtarzam, ale taka jest prawda, że czasami tak zwane wieszaki, czyli chudzi ludzie bardzo kiepsko tańczą, a tak zwani krągli <laughs> mają to coś. Nie wiem, nie widziałam Dominiki w ogóle jeszcze, więc nie wiem, czy ma to coś, czy nie. No bardzo oczekuję i no jestem ciekawa, jak jej pójdzie. Myślę, że będzie na maksa i hejtowana, i kochana. Jedni będą ją hejtować za to, że jest duża i tańczy, a drudzy będą za to ją kochać. Więc myślę, że te kontrowersje się pojawią w tym programie. Oczywiście my będziemy starać się odchodzić od, od, od jej na przywagi, ale na pewno wiem, że to poruszy Polskę.
No a druga, najbardziej kontrowersyjna gwiazda to myślę, że po raz pierwszy przez te dwadzieścia edycji będzie osoba, która nie słyszy. Jak tutaj odnajdzie się ona właśnie, nasza Miss, na parkiecie?
Wiesz co, wiem, że będzie, nawet dla niej nauczyłam się kilku gestów, takich, takich, mam tak, tak, wszystko mam kilka opracowanych.
No, chciałam ją po prostu w programie powitać. Natomiast myślę, że wpadła w ręce super trenera i tancerza też, ale w ręce Stefano, z tego co wiem, bo z nim tańczy.
Tak, tak.
Stefano ma niesamowitą umiejętność wyciągania z gwiazd tego, co najlepsze, czy ona słyszy, czy nie. Ja myślę, że on wyciągnie z niej naprawdę cuda. Będziemy zaskoczeni, myślę. Myślę, że to też będzie bardzo fajna, taka ciekawa relacja. Nie wiem, jak ona będzie, bo zawsze wiem, że niesłyszące osoby słyszą drgania podłogi. Nie wiem, na ile podłoga u nas w studio będzie to przenosić, ale myślę, że to będzie też bardzo ciekawa rozmowa między Stefano a nią, ponieważ ona będzie reagowała na to, co on robi i ona będzie mu odpowiadała, albo będzie w kontrze, albo będzie synchronicznie z nim. I ta rozmowa między Stefano a nią może być bardzo ciekawa.